W dzisiejszym odcinku jestem dobrym uczniem, ale jedna osoba jest złym uczniem. Czyli na przykład wybuchnięcie szkoły i wiele więcej. Było naprawdę grubo, więc oglądaj do końca. Jak dasz suba, like, to spadnie ci 1000 robux z nieba. Napisz w komentarzu, który uczeń lepszy, a przypnij serduszko, odpiszę. A i wbicie Discorda i zapraszam do filmu. Dobra, kochani, słuchajcie, jestem w domu i wypadałoby się pouczyć, bo jutro jest kartkówka, a ja jestem dobrym uczniem i nigdy nie ściągam. Ściąganie jest złe, tak mi mówiła mama. I ze mną jest moja ukochana mama dyrektorka.
Goti, jestem z ciebie dumna!
O, mam same szósteczki w szkole, naprawdę warto się uczyć, bo w przyszłości to dużo nam da.
Nagrodę za to masz najnowszego laptopa!
O, czekaj, co? Najnowszy laptop, będę mógł się na nim jeszcze więcej uczyć.
Swoją drogą wynalazłam bobuksoinator, oto on!
No ten bobuksoidator wygląda całkiem przyzwoicie, no ładny bym powiedział, super mamo!
Czas do szkoły!
Okej, jest 6 rano, ale wiadomo, trzeba być punktualnie w szkole.
Wstawaj, wstawaj, wstawaj!
Nie chce mi się!
Wstawaj, dzisiaj masz dwie kartkówki!
A, przestań mnie bić mopem!
Hi, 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 hi.
Tak, wiem o kartkówce, uczyłem się w nocy.
Dobrze, ja czekam na ciebie obok samochodu.
Ha, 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 ściągnę od kujona.
Ahaha, żartowałam, za oceny idziesz na pieszo.
Co? No nie! Siema stary, w końcu jesteś! Mama kazała mi iść na pieszo! Ej stary, bo zapomniałem kanapek! Ej, bo ja też zapomniałem! <laughs> Ej ty dzieciaku!
O nie, mam problemy! Co chcecie?
Oddawaj kanapki, kujonku!
Nie, nie, ja mu nic nie dam! Moja mama to dyrektorka! Mamo, pomocy!
Co się dzieje, syneczku?
On chce mi zabrać kanapki!
Ty gówniarzu, dostajesz jedynkę!
Ha, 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 ha.
Poczuj moją pięść!
A!
A teraz za to Goti buziak dla mamy.
Nie, dlaczego?
Ha, synek mamusi! A swoją drogą mamy później do pogadania.
Boję się! Okej, właśnie jesteśmy już na stołówce i zaraz dostanę jedzenie.
Proszę, Goti, oto twoje zdrowe jedzonko.
Okej, mam zdrowe jedzonko, a ja lubię jeść zdrowo, bo wtedy będę zdrowy, tak mi mówiła mama. Ale gówno dostał.
Proszę, zły uczniu, oto twoje zdrowe jedzonko.
Czekaj, co? Ja chcę pizzę!
Przykro mi, ale nie mamy.
Dawaj mi to w tej chwili, albo masz za swoje!
O!
Aaaa!
Proszę, już daję!
Hi, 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 hi. Haha, no i teraz można jeść. Ale dobre było. Wstań, dobry uczniu.
Co się dzieje? O co mu chodzi? Dobrze, wstanę. Co się dzieje? Aaaa! Za co? Zaraz powiem to mamie dyrektorce.
Jeśli coś powiesz, to źle skończysz.
Boję się, naprawdę jestem tak zestresowany.
Chodź ze mną do kibla.
Po co mam iść z nim do kibla? O co chodzi?
Posłuchaj, potrzebuję cię do kartkówki z polskiego. Muszę od ciebie ściągnąć.
Ale moja mama będzie bardzo zła, ja tak nie mogę.
Ale to tylko raz, goti.
No dobrze.
Co w ostatnim?
Odpowiedź A! Dobra klasa, koniec kartkówki! Udało mi się bez żadnego przypału. O, zły uczeń, masz szóstkę!
Hehehe, uczyłem się całą noc.
Ta na pewno.
Dobra, stary, było naprawdę dobrze.
O mój Boże, naprawdę nigdy się tak wcześniej nie stresowałem na żadnej kartkówce! To było naprawdę chore, pierwszy raz ściągałem, dobrze, że moja mama się w ogóle o tym nie dowiedziała!
Wiesz, co jest jeszcze lepsze?
O mój Boże, on ma zawsze takie głupie pomysły. Kiedyś na wycieczce spalił hotel! Co? Słuchajcie, chyba wpadłem w niezłe kłopoty.
Okej, dobra, trzeba sobie jakąś drzemkę zrobić. Chodź za mną.
O mój Boże, ja nawet nie wiem, gdzie my idziemy, o co chodzi.
Tutaj, obok samochodu.
Co my będziemy robić obok tego samochodu? To chyba samochód nauczyciela.
Patrz, masz kartkówki z matematyki, podpal je.
Co? Nie, ja uwielbiam matmę, chcę napisać dzisiaj kartkówkę z matematyki.
No dawaj, stary, przecież nic się nie stanie.
No dobra, niech będzie. Okej, dobra i cyk, podpalone. Ten ogień się rozprzestrzenia. A, samochód się pali, nie, to jest samochód nauczyciela. Nie, on jeszcze stąd poszedł.
Aaaa! Mój samochód się pali! Gówniarzu, co ty zrobiłeś?
Nie, zostaw mnie, proszę, nie goń mnie, to nie ja, to mi kazał ten zły uczeń, no nie.
Dzwonię do twojej mamy!
Jestem tak przerażony, nigdy nie złamałem żadnego regulaminu szkoły, a to jest chyba jedno z poważniejszych, no nie, mam przewalone.
To! Idę do tego gówniarza! Ja mu laptopa, a on takie rzeczy!
O nie, moja mama przyszła.
Ten dzieciak podpalił mi samochód! To jest złe i niewychowane dziecko!
To ty jesteś złym dzieckiem!
<laughs> Ale to nie było tak.
Zły
Uczeń mnie zmusił do tego!
Co tutaj się stało? Goti, nie powinieneś tak robić!
Czekaj, co? Dlaczego on kłamie? Przecież to on mi kazał, mówi, że ja nie powinienem.
Dostajesz szóstkę za pouczenie, zły uczeń.
Czekaj, co?
A ty, Goti, dostajesz karę! I popraw piątkę z polskiego, bo nie wychodzi ci 6-0.
Nie! Okej, słuchajcie, ten tydzień był naprawdę trudny, nie mogłem się uczyć przez cały dzień i czytać moich ulubionych książek z matematyki, ale nauczyłem się jednej ważnej lekcji, żeby nie podpalać kartkówek z matematyki, ale wydaje mi się, że to ten dziecko złe mnie w to ściągnęło, to totalnie moim zdaniem nie była moja wina. O, przyszła moja mama!
Mam coś wam do powiedzenia. W szkole jest inspektor i nic nie nabrojcie. Goti!
Ale dlaczego to jest skierowane tylko do mnie? Halo, a zły uczeń to nie ja jestem ten zły, naprawdę. O mój Boże, serio w szkole jest jakiś inspektor, co sprawdza.
Te szafki są brudne!
Przepraszam, one będą jutro czyste.
<laughs> Chodźmy, pograjmy w kosza! Kosza, ja kocham grać w koszykówkę, więc idealnie.
Start!
Okej, dobra, kozowanie i ograny, dobra, dobra, dobra i teraz pyk! Oh yeah, dobra, trafiłem, idealnie, jestem mistrzem w kosza.
Ale było super!
No naprawdę, wyśmienicie się bawiłem.
A wiesz, co było jeszcze lepsze?
O nie, znowu to samo. Co? Wybuch! Czekajcie, co? Ale super, jeszcze nigdy nie robiłem eksperymentu z wybuchem.
Tylko malutka pompka!
Nie wiem, czy to jest odpowiednie.
To jest w porządku! Chodź za mną!
Kurde, nie wiem, czy mu ufać, ale dobra, niech będzie. Okej, dobra, idę z nim po cichu i musimy być naprawdę ostrożni, bo to jest w celach eksperymentacyjnych.
Cicho! Czy jacyś uczniowie sprawiają kłopoty?
Można tak powiedzieć.
Kurde, oni mówią o nas. Okej, dobra, musimy być naprawdę ostrożni. Okej, dobra, szybko na górę tutaj. Ale tak właściwie co my tutaj będziemy robić? Gdzie mamy niby bombę? Tutaj mamy jedynie jakiś włącznik od światła czy coś takiego.
Musimy rozstawić tutaj 7 bomb!
7 bomb! To niebezpieczne!
Spokojnie, to bezpieczne!
O, nie jestem zbytnio tego pewny.
Mój syn Goti sprawia kłopoty.
Tak, słyszałem o nim na mieście.
Okej, dobra, podłożyliśmy 4 bomby, ale ja nie chcę tego klikać, naprawdę.
Kliknij to, Goti!
Ale ja się troszeczkę boję.
Nie, stary, nic się nie stanie, spokojnie.
No nie wiem.
Dobra, odpalamy za 3, 2, 1! Proszę panią, na górze stoją dwóch uczniów z bombami, o co chodzi?
Czekaj, co?
Goti, co?
Wybuchaj!
Dobra, klikam to! A! O mój Boże, co się stało?
Kto to zrobił?
To goti!
To nieprawda! No dobra, przyznaję się, ale on mi kazał!
Masz szlaban na miesiąc, goti!
Dlaczego? <laughs> To nie byłem ja, on mnie zmusił.
Dobra, goti i zły uczeń. Daję wam do popilnowania pokój dla dyrektora.
Wow, ale super, ale na pewno nauczyłem się kolejnej lekcji, żeby nie ufać złemu uczniowi, naprawdę!
Bo idę na ważne spotkanie. A pa, synku i zły uczeń.
Pa, pa, mamo!
Do widzenia, pani dyrektor!
Albo nie, zobaczę, czy dobrze pilnują.
Dobra, wiesz co robimy?
No wiem, po prostu pilnujemy pokoju dyrektora.
Impreza!
Czekaj, co, jaka impreza? Czekajcie, co tutaj się dzieje, co tutaj robi koń? Czekajcie, co jest, oni tutaj sprayują całą ścianę!
Co jest?
Powpisujemy sobie oceny!
Czekajcie, to jest nielegalne, nie można sobie samemu wpisywać ocen. Wymyka się spod kontroli, naprawdę.
Nauczyciele są głupi! Aha, będziemy mieli szóstki!
O, naprawdę wymyka się spod kontroli, ja nawet nie wiem, co tutaj się dzieje. Czekaj, co jest, czemu on wyciągnął siekierę?
Kto chce dostać siekierę? Ja nie!
To chyba nikt. Goti chce! Nie chcę! Ja cię nie wiem, jak ja dałem siebie na to nabrać. Jestem tak zestresowany, naprawdę, boję się. Ja bardzo nie chcę!
Gotowy?
No nie wiem, zbytnio nie! 3, 2, no nie! 1! O mój Boże, moja mama przyszła!
Dość! Przestań!
To pomysł Gotiego był!
To nieprawda! Wszystko widziałam!
O kurde, moja mama w końcu dowie się prawdy, że to nie były moje pomysły i ten zły uczeń mnie do tego zmuszał. Mamo, widzisz? To on zawsze mnie zmuszał do tego i mi
Zły uczniu, idziesz
Do czego on idzie?
do szkoły tylko dla dobrych uczniów!
Nie! Okej, a ja wam dziękuję za oglądanie tego filmu. Zły uczeń jest już dobrym uczniem!
Kocham się uczyć!
A ja zachęcam was do zostawienia subika z dzwonkiem i lajka, jak spodobał wam się ten film. No na co czekasz, stary? Zostaw to, bo jak chcesz po więcej takich filmów. No i pamiętajcie o wbiciu Discorda i pa! Do następnego filmu!